Dziś pokażę Wam kolejny taki przyrząd, który sobie wykonałem. Jest to przyrząd. Tutaj mam taki jakby nóż. Tutaj kawałek zaostrzonego pręta. Ma, ma, ten nóż tutaj sobie mogę regulować. Przesuwam i później sobie zaciskam tą rączką. Tu z kolei mogę sobie przesuwać w tej płaszczyźnie. Wiadomo, tutaj minimalna jest jakaś określona średnica, co mogę wykonać za pomocą tego urządzenia. To wynosi, nawet już nie pamiętam, bo rzadko z takich małych się korzysta, około trzydziestu milimetrów. Ale można wykonać bardzo duże okręgi, na przykład o średnicy przekraczającej nawet czterysta milimetrów. Wtedy sobie tutaj mocujemy. W blasze czy coś mamy na przykład powiercić otworki. Wiercimy sobie otworek centralnie i wtedy sobie trasujemy, kreślimy linię, w którym będziemy wiercić otworki. Za pomocą tego przyrządu w, w tekst mogę wycinać także kółka w tekstolicie czy w pleksji. Taki fajny, prosty przyrząd. Dziękuję.